No, siemaneczko wszystkim. Chciałem wam dzisiaj taki krótki, szybki filmik nagrać, którego bohaterem jest jagoda opuncji figowej. Jest to dojrzały owoc, który jak widać tutaj jest pełny nasion. Zobaczcie, jakie piękne nasionka. Biorąc takie owoce w rękę, trzeba uważać, bo o, zobaczcie, na mojego palca już mam igiełki. Pełno igiełek, które się wbijają. Jest to bardzo bolesne. Te akurat tam się wbiły, to są na wierzchu, nawet ich nie czuję, ale mam takie owocka. No i postanowiłem sobie te nasiona wysiać. Mam tutaj przygotowaną już kuwetę. Jest to mieszanka taka bardzo troszkę ziemi torfowej. Tak z 80% jest tutaj piasku. No i bierzemy się za otwieranie owocka. Spróbujemy wydobyć te ziarenka, żeby je zasadzić. Się zastanawiałem właśnie, czy tylko na dole są te ziarenka. O, otóż nie. Praktycznie cały ten owoc jest wypełniony nasionkami. O, zobaczcie, jak to super wygląda. Nie zwracajcie uwagi na moje brudne łapy, bo nasypywałem przed chwilą ziemię. Zobaczymy, spróbujemy takie świeże nasionka wysiać. Możliwe, że trzeba je poddać procesowi suszenia, ale ja spróbuję, czy z takich coś wyjdzie. Zobaczymy, czy się uda. O, będzie kolejny test. Także nasionka mamy wydobyte. Ja je tutaj sobie na tą tkaninę powybieram. Jaki ładny zapach ma. Tutaj mam dół, który odkroiłem wcześniej. Też są nasionka.
Szkoda mi każdego, więc wybiorę je. Pokażę Wam, jak się prezentują. Tak wyglądają nasionka opuncji. No i będziemy po parę sztuk je wrzucać do każdej przegródki i zobaczymy, co z tego będzie. Mam nadzieję, że coś wyrośnie. Jak się kleją. O, muszę to chyba zrobić inaczej. Strasznie się kleją. No, to zrobimy tak. Zrobimy tak, że je porozdzielamy po kilka do każdej. O. Do każdej przegródki po kilka. No i zobaczymy. Sam jestem ciekaw, czy coś z tego wykiełkuje, czy nie. Jak wykiełkuje, będę miał na wiosnę sporo opuncji na pustynię. Podobno nasionka kiełkują około miesiąca. Ale to się klei. Ha. Podobno nasionka około miesiąca kiełkują, później wychodzą dwa listki i z tych dwóch listków już później wychodzi ta część z kolcami kaktusowata. No dobra. Mamy powrzucane nasionka. Teraz je przysypę taką mieszanką piasku z torfem, tak? Taka około centymetrowa warstwa idzie.
No i zobaczymy, co z tego będzie. Jak coś wyjdzie, to nagram Wam kolejny filmik. Miesiąc czasu, no to mamy połowę września. W połowie października powinno już coś wyjść. Oczywiście, no jeżeli z takich świeżych nasionek da się coś wyhodować. Opuncji jeszcze nie sadziłem, nie siałem. Zobaczymy, jak z takich nasionek świeżych mi coś wyjdzie, to kupię taką sklepową, jadalną i też wysieję. Zobaczymy, jaki będzie efekt tego. Troszkę podlejemy. Nie za dużo, tylko żeby było wilgotno. Zresztą tu w szklarni i tak jest spora wilgotność. No i co? Nie pozostaje mi nic innego jak czekać. Zachęcam Was do subskrypcji kanału i obserwowania postępów. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. No. To trzymajcie się. Na razie, cześć.